Can you keep us safe?
Is that what we should be telling our kids?
Wszystko mam? Chyba mam.
That if somebody terrorizes us, we just run?
Chyba mam. Dzień dobry, słuchajcie. Dzień dobry wam wszystkim.
If you care about your family,
Dla nas piątek. Ja wiem, że wy macie już weekend, więc sobota elegancko. <laughs> Ej, pamiętajcie o subskrypcjach, lajkach i komentarzach, bo to jest bardzo ważne, aby ten kanał się dalej rozwijał. Widzę, że są postępy. <clears throat> Głos, jak widzicie, dalej jeszcze rehabilituję. Ruszam właśnie spod domu. Uruchamiam telefon, muzykę, wszystko. Bluzę mam z sobą, samochód już jest nagrzany. Słuchajcie, także jest cieplutko w środku. Wszystko mam, wszystko mam. Zatankowałem wczoraj na koniec, więc nie muszę się stresować, że nie dojadę, bo wczoraj to na rezerwie jeździłem, słuchajcie, ojojoj, i jeszcze trochę. <laughs> Już przekraczałem granicę znowu, tylko było czekać, kiedy mi samochód stanie na drodze. Ale powiem wam, że no, odpukać. Szybko w miarę się rehabilituję po tej grypie. Oby tak było dalej. <clears throat> Najgorszą miałem środę chyba, tak? Wczoraj już było w miarę. W środę, no w środę najgorzej było. We wtorek tak zaczęło mi dobrze łamać. W środę już złapało mi mocno. W czwartek z kolei już było lżej. Dzisiaj już tylko głos mi tak został. I jakieś takie, wiecie, no, trochę jeszcze mi się gdzieś tam odrywa, ale widzę, że już jest lepiej, nie? I tylko raz, słuchajcie, tylko raz brałem paracetamol. Nie to, żebym się tu chwalił czy coś, ale naprawdę dzielę się z wami, że przeszedłem tą grypę w miarę delikatnie, szczerze. Łamało mnie tak mocno, ale tak potężnie. Jeden dzień to myślałem, że kurde się przewrócę, nie? Nie lubię być chory. Zresztą chyba żaden mężczyzna nie lubi być chory. Wyobrażacie to sobie, <laughs> co tam się działo. <laughs> Także lecimy, słuchajcie. Dzisiaj planów mamy wiele. Po wczorajszym dniu został taki niedosyt w rozmowie z klientem, ponieważ klientka chyba nie rozumie jakby wysokości budynku. Rysunek pokazuje jedno, ona nie rozumie tego. Więc dzisiaj od rana jeszcze raz z nią zacznę ten element rozmowy. Wkładamy izolację, słuchajcie, ogólnie pomiędzy joisty już. Elektryk puścił trochę światełek, więc będziemy się tutaj bawić. Miałem w planach zerwać tą papę na tej starej części dachu, ale chyba tego nie zrobię na weekend, bo nie daj Boże zacznie padać czy coś, to będzie zaraz problem. Więc zerwiemy sobie to na spokojnie w poniedziałek.
Dzisiaj raczej bym nie chciał się z tym śpieszyć, więc jedyne co, no to dokręcę tą resztę płyt, które już zacząłem wczoraj na koniec dnia i no i co? I niech mury rosną. W środku zadbam o to, żeby poszły osłony na takie, wiecie, tymczasowe okna. Niech się to też już dzieje. Hydraulik zrobił swoje, no i no, czekamy na izolację, czekamy na elektryka. Jeżeli tylko elektryk skończy swoją historię ze światłami, to zaczynamy od razu w poniedziałek plasterboardy, wiecie, o co chodzi. Także nie ma litości, słuchajcie, będziemy działać na maksa od razu. Ale no, zanim plasterboardy zrobimy, to zrobimy, co my jeszcze zrobimy? Na pewno będziemy musieli zrobić dach, żeby to było wszystko szczelnie, wiecie. Nie chciałbym przykrywać sufitu i okaże się nagle, że coś cieknie. Nie? Tam wiecie, ten dach nie jest jakiś super skomplikowany, no. Tylko te mury, nawet stare mury, one się tam wsypią. Będziemy musieli tego LEDa, który tam jest wywinięty na ten stary dach, też wymienić, bo no nie jest to fajnie. Tam ktoś w ogóle zrobił to tak trochę magicznie, trochę włożył slejta, trochę LEDa. Kurde, nie, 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 trzeba będzie to ogarnąć, słuchajcie. Nie ma lipy. W następnym tygodniu musimy ogarnąć do końca dach. Będziemy zakrywać już płytami. Sporo się zmieni pomieszczenie, ja w to wierzę. Za 2 tygodnie, pamiętacie, ja wyjeżdżam do Polski na tydzień, więc te 2 tygodnie teraz to będą takie ostre dla mnie do pracy i no i muszę też zaplanować dobrze tydzień, którego mi nie będzie, żeby chłopacy mieli co robić i wiedzieli, co robić. Bo będzie lipa. Może zrobią to otwarcie tam. No zobaczymy. Będziemy planować. Na pewno we trzech no nie będą stać i robić jednej roboty, nie? Także ze Stachem zrobimy konkretny plan w następnym tygodniu dopiero, bo będziemy więcej wiedzieć, ile rzeczy zostało, co trzeba by zrobić, wiecie. Jeszcze 2 tygodnie mamy, także zobaczymy. Chyba że wszyscy będą mieli zaraz tydzień wolny, <laughs> wiecie. Nie, no chyba nie. Ale będziemy to ogarniać na miejscu. Także co? Zaczynamy nowy dzień. Jest sobota dla was, dla mnie piątek, ostatni dzień tygodnia. Ja już się lepiej czuję, co jest bardzo, bardzo dobrze. Czuję, wiesz, to jest sukces dla mnie, także cieszę się bardzo, że się zmienia to. Jedziemy do pracy, będziemy walczyć. Zobaczymy, co się da dzisiaj zrobić. Let's go. Miłego dnia wam życzę. Cześć. Ej, bo właśnie skończyłem oglądać z wami premierę. <laughs> Ej, lubię, jak jesteście, wiecie? Lubię, jak jesteście na tej premierze, bo widzę, że jesteście i jest to tak wszystko na żywo, słuchajcie.
Lubię to. Chciałem powiedzieć po prostu, że lubię to. Także zobaczymy się za chwilę. Cześć. Hello everybody. Więc co, targetem na dzisiaj? Już żeśmy uzgodnili ze Stachem kilka elementów związanych z wysokością tej ściany. Ja wam wszystko zaraz pokażę. Może zacznę od tego. Myślałem, że ktoś do mnie dzwonił. Nie. Więc na rysunku, proszę Państwa, ta linia tego starego dachu kontynuuje do końca. Czyli jeszcze raz 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 cegieł do góry trzeba było podmurować. Rysunek jest tak zrobiony, że ta sama wysokość tu jest, leci sobie dookoła budynku, tutaj również z przodu i zakręca później w kierunku tego ogniomurka tam od klienta. W większości przypadków, dobra, słuchajcie, w większości przypadków jest zrobione tak, tak jak u sąsiada, że dach po prostu jest spadzisty do końca i na końcu jest tam face i rynna. Czyli coś takiego jak tam, o. Czyli ten ogniomurek jest tylko z tej strony, a nie ma go już z przodu, aby nie kreować nie wiadomo jak ogromnej ściany do góry nad wysokością okna. Widzicie? Wszyscy tak samo mają tam. A u nas architekt zrobił, że ma to się zrównać z tamtym murkiem, iść tutaj i dokończyć do tego wyższego murka. Dlatego pani się to przestało podobać, że będzie taka duża ściana, słuchajcie, z przodu nad drzwiami. Nic z tym nie zrobię. To jest coś na podobę jak tutaj, słuchajcie. Ja tu pokażę wam dla przykładu. Czyli tu akurat drzwi są dużo wyższe, więc nie wygląda to tak źle, ale to jak widzicie nad garażem jest ten murek wysunięty do samej góry i no nie kontynuuje, akurat tam też zakończony jest po prostu rynną. To jest jakby odwrotny budynek, ale tak to miałoby wyglądać, czyli taka ogromna ściana nad drzwiami. Nie wiem teraz, co z tym zrobić, bo słuchajcie, podmurować zawsze możemy do góry. Ostatecznie, jakby się przypieprzyli z councilu, że nie jest tak jak na planach, choć wątpię, a na początek możemy jej zrobić po prostu tej minimum wysokości z tym kapslem u góry. Jeżeli chodzi o wysuwanie rynny do przodu i tu robienie na przykład spadku z rynną, też jest to opcja. Ale z takiej opcji będzie ciężko ewentualnie podmurować do góry, bo cała konstrukcja dachu będzie zrobiona troszkę inaczej. Już jest zrobiona inaczej tak naprawdę, bo ten odpływ jest na prawo. Bo odpływ ma być po prostu w ścianie. No nie wiem, słuchajcie. Mamy niezły orzech do zgryzienia, bo wiem, jak się zachowywała wczoraj, wiem, że nie rozumiała tego, co ma narysowane. A ja teraz mam zadanie, żeby zrobić coś, żeby była zadowolona, żeby troszkę chociaż jakiś kompromis osiągnąć w tym, co ona widzi i jak ona sobie to wyobraża. Także taki to plan, słuchajcie, na dzisiaj. Kończyć dach. <laughs> Let's go.
In the depths if I were making any money, then this wsparciem jak muzyka nie Wypali.
Ej, słuchajcie, gdzie ja dojechałem? Kto zgadnie?
Does the money even
Chyba dojechałem do Travisa dzisiaj. Już dawno tu nie byłem, ale wiecie, po co ja tu przyjechałem? Jak już jestem, to wezmę dwie płyty OSB, bo tyle nam brakuje. Jedenastek. Takie wiecie, żeby tylko zamknąć te drzwi tam z tyłu, bo resztę płyt mamy. I muszę wejść tutaj do wypożyczalni, bo może mają coś, co możemy użyć jako wyższej platformy do podmurowania, bo tam trochę brakuje nam kilku centymetrów, a Stachu nie będzie na palcach stawał, żeby wiecie, żeby murować ostatnie elementy muru.
By holding me close. For the highs and the lows.
Więc musimy podnieść trochę rusztowanie. Idziemy zobaczyć, co oni tam mają, a czego nie mają. Tutaj też nikogo nie ma, słuchajcie. Jestem jedynym budowlańcem, który przyjeżdża w piątki rano. W tamtym tygodniu było to samo, słuchajcie. Co tu się dzieje? Ludzie późno wstają, czy jak? Wziąłem dwie pianki, wziąłem rusztowanie, jak widzieliście, i wziąłem dwie płyty, które mi brakuje. Rachunki do boksa i wracamy na robotę, działać dalej. Piotrek z samego rana zrobił zaprawę za mocną, za dużo cementu. Kazałem mu to wywalić wszystko do skipa. Wczoraj zapomniał powiedzieć nam, że nie ma piasku. Oj Piotr, Piotr, trzeba będzie ten manto mu spuścić. Także wracamy, słuchajcie, wracam na robotę. Rafał montuje tam joisty dookoła okien. Ja zrobię tą konstrukcję dachową do końca, poprzycinam. I taki to będzie piątek. Może wybierzemy się na breakfast. Także zobaczymy. Dobra, słuchajcie, jestem gotowy. Radyjko włączone, czekamy za elektrykiem. Ja wbijam się na dach. Rusztowanie postawiliśmy tak, aby Stachu mógł sobie ładnie teraz sięgnąć. Nie musi się, wiecie, i tak sobie jeszcze podwyższył. Ale jest zrobione. Ja wbijam się na dach, tnę płyty do końca i tyle. Słuchajcie, chyba jest sukces, bo się martwiłem o ten dach. A się okazało, że tamta strona po prostu podniosła się, ponieważ nie była przykręcona do krokwi. Że no i jest teraz pięknie. Jak zerwiemy papę, to ja mam praktycznie już wysokość deski. Wyszło pięknie, słuchajcie. My mamy naprawdę dużo farta czasami. Bo myślałem, że będę musiał coś tutaj kombinować, jakąś płytę, jakiś coś. Nie, wyszło pięknie. Czyli udało się to ładnie złożyć. Jest skos w tą stronę, jest skos w tamtą stronę, bo tam będzie odpływ w rogu przez ścianę. Także to trzeba o tym pamiętać. Stachu muruje, już jest prawie na wysokości. Uzgodniliśmy, że nie idziemy do tej wysokości, tylko trochę niżej. Let's go. Słuchajcie. Chciałem wam powiedzieć coś fajnego, ale Piotrek wam powie. <laughs>
Ja raczej się nie będę wypowiadał.
Nie, Piotrek nie chce się dzisiaj wypowiadać.
Wstydliwy jestem trochę przed kamerą.
A się jeszcze się przyzwyczai do kamery. Nie mamy Rafała, słuchajcie, i to jest wiadomość dnia. Idziemy na śniadanie. Ponieważ Rafał został przyłapany trzeci dzień z rzędu na wiecie czym. Więc już powiem wam szczerze, mam dość. Dobrze, że sam poszedł, że nie musiałem go wyganiać. Ja pojechałem na zakupy, a on po prostu się ulotnił. Zobaczymy, jak to się skończy, ale na razie nie mamy pomocnika. Let's go, idziemy coś zjeść. Trzeba powiedzieć, że mamy talent, albo ja mam talent. Umiem klienta zrobić szczęśliwą, szczęśliwego. <laughs> Udało się, słuchajcie. Doszliśmy, dałem jej opcję z tą ścianką, jest zadowolona. Bardzo fajnie, cieszę się. Stachu muruje dalej, my zbieramy graty, sprzątamy, bierzemy się za izolację. Taki nasz plan. Podałbyś mi piłkę? Co potrzebujesz? Piłę. Piłę, no.
Chwila prawdy. Chwila prawdy.
Uszczelniłem wszystkie dziurki przy izolacji. Oczywiście to będzie wszystko powycinane, jeszcze później taśma pójdzie na joisty. Tak będzie cacy. Przykryliśmy tam z góry dwoma plandekami, także też będzie cacy. Słuchajcie, dach będzie szczelny na weekend. Także będzie dużo suszej w środku, a teraz jeszcze na koniec zamykamy wszystkie te pomieszczenia. Jak to zrobimy, dam wam ostateczny update.
I have a big, you've got kids, I just don't do so.
To get to the con. Oh, it's got to be massive. It's got to be around 5 hours, 6 weeks if you're somewhere like the tabletop. I go to on Wednesday nights. There's a little, they do a magazine called Punch. Yeah. Okay, which is I think Punch and Chaos is really, really good, dry. Anyway, they do this thing once a year called Punched Con, which is a 3-day convention at a hotel in Hampshire. Oh yes. Where you just play historical tabletop war games.
Zobaczcie. Piana powycinana, tak to będzie wyglądało. Oczywiście jeszcze pójdzie taśma, później te folia lub plasterboardy z folią. Zobaczymy. Jeżeli chodzi o dach, przykryliśmy go podwójnie, także nie powinno się już nic lać do środka. Ściany są praktycznie podmurowane na tą wysokość, co powinna być. Także jeszcze tylko pójdzie kap górą. Tutaj oczywiście trzeba by wykończyć, ale to Stanisław sobie już spokojnie z tym poradzi w poniedziałek. Wszystkie otwory są pozakrywane płytami. Także tam do końca już żeśmy zasłonili, ustawiliśmy to tak, jak ma być do frame'u. Także będziemy mogli, wiecie, wykańczać w środku, jeżeli chodzi o plasterboardy i tak dalej. Także możemy to ogarniać. Skończymy izolację w poniedziałek. Jak skończymy izolację w poniedziałek, to tak naprawdę możemy już zacząć brać się za płyty gipsowe na suficie, słuchajcie. Będzie się działo. A Stachu będzie kończył tu górę. Jak skończy górę, no to wtedy pomyślimy o dachu. I myślę, że będziemy mieli bardzo dobry progres w następnym tygodniu. Także nawet z przygodami, nawet znowu z brakiem pracownika, który po prostu zdecydował gorzałe zamiast pracy. Inaczej tego nazwać nie mogę, bo wiecie, 3 dni z rzędu, kurde, rozmowa, no czuć od ciebie, stary, no nie wiem, musisz to ogarnąć, no musisz to ogarnąć. No nie ogarnął tego, nie wiem, no. Widzicie, coś od czegoś jest ciągle silniejsze, nie? Jeżeli dobrze pamiętacie, to my szukaliśmy ze Stachem jednego człowieka. Przyszło 3. I na koniec został jeden. Także chyba nie jest źle, słuchajcie. I tak bilans nie jest zły. Dajemy sobie radę, ze Stachem my tutaj pokonujemy chyba wszystko. Przydałyby się ręce do pracy, ale widzicie, co możemy zrobić. Nie możemy za dużo, więc dlatego ja korzystam z subkontraktorów, czyli elektryk, który robi swoją robotę, hydraulik, który robił swoją robotę. Może weźmiemy tutaj szybko plastrarza i resztę ogarniemy my. No bo nie, co zostanie tak naprawdę? Większość prac już najgorszych została zrobiona. Także tyle z mojej <laughs> strony, słuchajcie. Ja wam życzę miłego weekendu. Wiem, że oglądacie to w sobotę, więc życzę wam reszty weekendu wspaniałego. W tym samym momencie, kiedy to pewnie oglądacie, ja jestem u Adama na tej imprezie charytatywnej swoim maluszkiem. Jeżeli jesteście w pobliżu albo nie macie co robić i chcielibyście się wybrać w podróż tutaj na tę imprezę do Bognor Regins, to zapraszam. Wszystko zaczyna się o godzinie 1, a kończy o 22. Podobno ma być pełno wszystkiego tak naprawdę, bo Stanisław mówi, że naprawdę on jeździ po wieczorem, jeszcze ogarnia te rzeczy, nazwoził jedzenia, ciast, wiecie, no po prostu ma być tego masa, więc nie chcemy też, żeby to się wszystko zmarnowało. Jeżeli nie macie planów, to zapraszamy i pomagamy. Życzę wam miłego weekendu i do zobaczenia. Cześć. Dzięki za wszystko. Cześć.